Sponsorem relacji jest portal Bieszczady dwadzieścia cztery kropka p l. Bieszczady dwadzieścia cztery kropka p l to dynamicznie rozwijający się portal internetowy zawierający bogatą bazę noclegową, ogłoszenia i wydarzenia kulturalne z Twojego regionu. Wejdź i przekonaj się. w w w kropka bieszczady dwadzieścia cztery kropka p l. Drugą rundę zmagań rozpoczęła Sanocka Liga Unihokeja. W jednym z poniedziałkowych spotkań rywalizowały ze sobą drużyny Elbud, siódme miejsce po pierwszej rundzie, oraz esanok kropka p l, zespół z piątego miejsca po pierwszej rundzie zmagań. Z konfrontacji zwycięsko wyszli zawodnicy Elbudu, którzy pokonali esanok kropka p l osiem do siedmiu.
Zabrakło może trosz, troszkę, troszkę siły, troszkę bardziej może zaangażowania zawodników. No ale wiadomo, był zacięty mecz i każda drużyna chciała wygrać ogólnie w tej lidze, każda drużyna chce zdobyć, każda drużyna chce wygrać punkty. Także każdy mecz praktycznie tutaj w tej lidze jest zacięty, tak, także myślę, że więcej zaangażowania zawodników. Po pierwszej połowie sześć trzy żeśmy przegrywali, ale my tak zawsze gramy, że końcówkę mamy bardzo, bardzo mocną, jakoś zawsze nadrabiamy. W tym meczu nam po prostu nie udało się dogonić po prostu drużyny już Elbudu i dlatego żeśmy po prostu przegrali, bo tak pierwszą połowę przeważnie mamy słabą, a drugą gonimy jednak, staramy się. Ostatni mecz tak samo z Wulkanexem mieliśmy tak samo po pierwszej połowie, pięć minut do końca, bo też przegrywaliśmy sześć trzy, no ale zdołaliśmy tam dogonić drużynę Wulkanexu i tam w karnych żeśmy wygrali, także końcówkę mam dobrą, ale pierwszą połowę po prostu żeśmy przespali.
Nie byliśmy faworytami, ponieważ już od trzech sezonów, jak jest już stworzona Sanocka Liga Unihokeja z drużyną esanok, toczymy, toczymy zawsze zacięte boje i przeważnie przegrywamy. Jeden mecz tylko wygraliśmy po karnych, także to jest takie przełamanie nasze w meczach właśnie z drużyną esanok. Plan minimum, żeby zakwalifikować się do playoffów, ale chcemy zająć miejsca pięć sześć, to jest takie nasze, nasz cel w tym sezonie, żeby, żeby te miejsca zająć pięć sześć.
Po pierwszej połowie meczu gospodarze prowadzili sześć do trzech, drugi kwadrans rozpoczęli jednak fatalnie, tracąc kolejne trzy bramki.
Poczuliśmy się za bardzo pewnie, brakło troszeczkę siły i za, za, za dużo wyszliśmy do przodu, zaatakowaliśmy z przodu, nie broniąc z tyłu, wpadły dwie, trzy przypadkowe bramki i to zdecydowało o nerwowej końcówce.
Na dwie minuty przed końcem spotkania Elbud prowadził ze esanok kropka p l siedem do sześciu. W tym momencie goście zdecydowali się ściągnąć bramkarza. Jak się ostatecznie okazało, nie była to dobra decyzja, gdyż gospodarze w końcówce podwyższyli prowadzenie do dwóch bramek.
Myślę, że to taki błąd był taktyczny, tak, był za bardzo, za szybko ściągnięty ten bramkarz, wygrane wznowienie poszło i padła bramka. No taki błąd po prostu taktyczny.
Jak podkreślają organizatorzy oraz zawodnicy, z roku na rok liga staje się coraz bardziej wyrównana. Trudno wskazać faworytów do mistrzostwa, co z pewnością uatrakcyjnia zmagania ligowe unihokeja w sanockim wydaniu.
Każda drużyna w zasięgu. Tutaj jest tak, że nawet najsłabsza drużyna wygrywa z najmocniejszą, także to jest różnie to bywa. Myślę, że no wiadomo, są cztery drużyny, ta pierwsza czwórka jest bardzo mocna i te drużyny praktycznie prymują w tej lidze. No a my jesteśmy, powiedzmy, że takimi troszeczkę średniakami i powiedzmy, że piąte miejsce nas też w miarę jakoś zadowala.
Na pewno liga z roku na rok jest coraz bardziej wyrównana. W tym roku wprowadziliśmy dwóch sędziów do sędziowania właśnie dlatego, że, że mecze są coraz bardziej zacięte, coraz bardziej ciekawsze i trzeba jakby większej dokładności w sędziowaniu. Robimy tą Ligę Unihokeja trzeci sezon już. Zainteresowanie jest dosyć spore. W lidze gra praktycznie od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu zawodników co sezon. No, jakoś rozszerzyć bardziej planujemy w ten sposób, że spotykamy się z innymi drużynami amatorskimi, czy ligami amatorskimi z Polska, z Polski, z Torunia, czy, czy z Podhala. Organizowaliśmy Mistrzostwa Polski Amatorów na arenie Sanok i w ten sposób jakby rozszerzamy się dalej na Polskę, a tutaj dalej staramy się, aby ta liga nasza była coraz bardziej ciekawsza.
Liderem po dziesięciu kolejkach została drużyna Energy Electric System, która pokonała Clean Star dwadzieścia cztery osiem do dwóch. W meczu na szczycie Facher Automatyka przegrała z InterQ cztery do siedmiu. Iwoniczanka pokonała Galileo Komputery pięć do trzech. Z pojedynku outsiderów zwycięsko wyszli zawodnicy z czeskiego teamu, którzy wygrali z Vulcanexem siedem do jednego, awansując tym samym na ósmą pozycję.